O, siema, witam. Koniec zabawy. Trzeba do roboty iść. Kurwa, przejdziemy dzisiaj do końca. Może żonka wróciła, Bitcoin na pewno wyjechał. Tak, tak, to zagramy w Rzeczeka, no.
Normalnie ludzie pilnują alkolowe requesta, wpierdalacha.
Żona jest! A, wróciła, kurwa, wróciła. Ile zarobiła? Kurwa, jej nie było... Ile jej nie było? Z dwa tygodnie? Pięć dych zarobiła. <laughs> Co to za skam jebany. Ja więcej na jedzenie wydałem dla niej przecież. Nie no, wszystko jest tak jak było. Kurwa, ale koparki pracują, pa. Dobra, mamy tysiąc, dużo kasy mamy. Może przebić. Kurwa jebana, no. No, spierdam stąd. Cztery stówy mam na koncie tylko, no. Kurwa, trzy stówy na koncie <laughs> tylko, no. No ale tak plus dziesięć będzie, to będę zadowolony. Kurwa, no. To naprawdę jest niemożliwe. On od początku gry spadł o jakieś czterdzieści procent chyba. No dziesięć ka, no, był trzydzieści na początku. On tylko spada. Musimy się odkuć. Nie możemy na minus być w kasynie, no to jest niemożliwe. Dobra. Tysiąc za ledy. No warto chyba, nie? Dobra, kupuję. Kurwa, to jest to? Za to gówno tysiąc to dałem? <laughs> Co to jest? Kurwa, patrz to. Dobra. Elegancko. Trzeba tak, trzeba zmienić ściany. No tak, chuj pasują, tak. Pa. No, kompletnie inaczej to wygląda teraz. Jutro sprzedaję całego bitcoina i kupujemy nowe ten, nowe stanowiska. Stary, skończyłem projekt urządzenia, ale reaktor mocy jest bardzo drogi, potrzebuję dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Pojebało go chyba. Jak skąd mam dwadzieścia pięć koła? Już wiem, skąd mam wziąć tyle pieniędzy. Proszę. Ile można? Kurwa, spadł znowu, dziewiętnaście tysięcy, no już... <laughs> Nie wiem. To zaraz minus pięćdziesiąt procent będzie od początkowej ceny. Nie, jest dziewiętnaście koła, no gorzej być nie może przecież, no. Ile ma morali? sześćdziesiąt pięć, zrobić dziecko. W ciąży! Zrobiliśmy dzieciaka. Dobrze, będzie, będziemy mieć robola dodatkowego. Poszedł do góry. osiem procent, odbija, wraca. Kurwa, bym sprzedał już trochę i zaczął inwestować w co innego. Nowe pokoje, nowe kompy. Dobra, jeden, tak sprzedam, jednego sprzedam, znaczy zero jeden. Dobra, najlepszego. Gamer Pro Computer Case, to kupuję. tysiąc siedemset. Kupione. Zwróci się, mówię wam. Ja pierdolę, ale machina. Tak, to jest nasza wizytówka, on musi tak tutaj stać. Nie mam czasu na sprzątanie. Trzeba zainwestować w robota. <laughs> Haha, pierdala. Pa, pa jak dostanie hita.
<laughs> Jak tam ciąża dziecka? Ciąży. Zrobi dziecko. Ja chyba nie mogę już jedno w drodze. Ochroniarz to złodziej? Czemu tak myślisz? Pracuje do, dla mnie już od... Dzieciak jest! Pa! Jeśli tylko nauczy chodzić, już go weźmiemy do roboty. Ty, umie chodzić już, dobra. Mogę tą piłkę wziąć? Do góry! Rośnie, ciągle rośnie! Dobra, kupuję pokój. Dobra, kupuję pokój, dawaj. Ja p***dolę, ale miejsca! Sprzedaję, żeby mieć jednego. Dobra. Zamawiam. Ja pierdolę. Ale sprzęcior. Dobra. Cena na maksa, zanim ktoś się wiebie przypadkowo jeszcze. osiem i pięć. Ale to będzie sypać kasą. Wszystko... O, o, pierwszy klient. Zobaczymy, ile sypnie kasy. Ja nie wiem, czy go stać na takie rzeczy. Może niewiele to kosztuje wszystko. Dobra, mam pomysł. Szybkie konie. Czerwony. Dwie stówy na czerwonego. Odda, k***wa. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty, czerwony nadgania. Biegnij, biegnij, kurwa. Kurwa, dawaj, czerwony. Nie, no czarny. Jeszcze rakiet boosta odpalił w dupie tego konia. Zwa pa, stracił siły, stracił siły. Nie, no i przyspieszył. Pierdolę te wyścigi koni. Dobra, ale mam kasę. Co ja chciałem kupić? Kuchnię. Mogę toaletę teraz kupić. Ja, ale to wygląda już zajebiście. Przydałoby się moje stanowisko przenieść do kuchni teraz. <laughs> Przydało się to wszystko przenieść. Ty, a jak pok- mam pomysł, ty. Da się, da się, o. Już mnie nie złapią. siedemset! Za V R-a. Nie ma co się przepracowywać. Mam rodzinę w domu. E, czemu? Wypierdaj. Kurwa, rośnie szybciej, no. Nie będę go w nieskończoność za darmo wychowywać. Dobra, koniec tego dobrego. Do roboty idziesz. Gdzieś jak sam zostaje w domu. Się nauczy. Kibel. Kupuję od razu. To mam nadzieję, że to jakiś pracownik na kibel też będzie, żeby kasę zgarniał. To ma być, że za darmo mają być te kible. Majo fascynuje klientów swoim po ponętnym pięknem. Jak dodatek przyjmuje zamówienia. Szef. Przygotowuję wspaniałe posiłki dla twoich klientów w kuchni. Chyba kupuję wszystko. To jest chyba ta z kamerki, Majo. La la.
Kurwa, slot. Zagrałbym na slotach. O, kurwa. Myślałem, że siódemki już. Albo dzwonki nawet. Dobra, jeszcze jest, jeszcze jest dwa. Kurwa, chociaż daj raz chociaż, chcę zobaczyć, ile wypłaci. Szmato jebana. Dobra, ostatnie. Znowu dwa. No nic, no trzeba odrobić na prawdziwej grze, na blackjacku. Teraz zaczynamy grać. Dobrze. Dobra, jeszcze dwa spiny tutaj. Siedem, tak! Kurwa, no! Tak, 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 tak! Kurwa, wiedziałem, że odda! Wiedziałem, że odda! Wiedziałem, że sypnie. Dwa koła. Witam, koleżaneczko. Drzwi kupuję. Jezu, patrz to, przesuwane drzwi. Pa. Szkoda, że szyld taki chujowy ustawiłem. Dobra, otwieramy jedną najdroższą skrzynkę w C S-ie. Brawo, case'ik jeden. Dwa, pięć, dobra. Jeden, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurwa, no. Środek dół. Mogę ci zaufać na jednego spinka. Kurwa, tak! tysiąc siedemset! Na tym hazardzie się łatwo kasy robi. Tysiąc chyba z... Ale mamy kasy, ty! Może zainwestujemy w tego ri- riga. Dobra, dawaj. Dam tu. Dobra, kupię jeszcze... Tu się zmieszczą dwie czy trzy? Chyba trzy. Trzy jeszcze kupię. Inwestujemy w nieruchomości już zaraz. Taki nowicjusz jak, jak ty nie może kupić, co? Jaki nowicjusz? Jaki nowicjusz? Ja całe życie na tym przecież kopię. O, urósł! Send job, dokładnie tak. Do roboty, gnoju, od razu. <laughs> Bardzo dobrze, dobrze pracuje. Please help. Już powinien udawać, że nogi nie ma albo ręki. To amator jeszcze nauczy się. A ma terminal tam? Czekaj, myślałem, że to jakiś głośniczek mały. <laughs> Bez kitu jest terminal. Jednak nie jest taki głupi. Ja bym zrobił tak, ten dzień jeszcze na spokojnie. Jutro sprzedaję całego bitcoina. I mnożymy pieniądze na blackjacku do dwudziestu pięciu koła. Real estate. Kupić. Chyba kupiłem już, pa! Mam tu już miejsca dużo. Co ja mam z tym zrobić? Kabina do gier, menadżer, system oświetleniowy. Dobra, rozwijamy się. <laughs> Dobra, pasuje. Przejmujemy całą aleję. Jedną kabinę kupię, jak to wygląda? To od, od razu ze sprzętem. Dobra, tu można masówę robić. Tutaj będzie lokal dla elity. Tu dla plebsu będzie wszystko.
Chłop śpi, kurwa, tutaj co? Dobra. Nie wnikam, nie? Dobra, ile zarobili? Na żebraniu. trzydzieści? No. Słabo, kurwa, słabo. A żonka? osiemdziesiąt. To jest słabo. Ty, jak dzieciak jest na ulicy, to żonka też gdzieś jest pewnie. Może naprawdę w klubie pracujesz. Ty, to ona? To ona chyba, nie? Dobrze, pracuje. siedem tysięcy. osiem koła na koncie. Inwestujemy tutaj. Menadżer i iles. Dwie kabiny. Jeden na Blackjacka. Dobra. Rozgrzany jest czarny Jacek. Teraz za dwa. Szmato jebana, no. Dobra, znowu za dwa, bo trzeba odbić. Kurwa, no jakim chujem? Dobra, koniec. Nie da rady jednak to zarobić. Kurwa, no. Alfa na taniec. Muszę się wychillować. Przejebałem całą kasę, no. Ile to kasy daje? Dobra, chuj, inwestuję w to na razie. Dobra, dawaj, dwa najlepsze stanowiska. Dobra, sprzedam trochę i kupię jeszcze dwie koparki. Czy tam ile mogę? Dwie albo trzy, nie? Trzy. Wszystko śmiga. To się kurwa zesrał. Do zlewu się ktoś zesrał. Niech se leży. Ja tego sprzątać nie będę. Dobrze, pracuję ciągle. O kurwa, ale mamy kasy na granie. Na cztery koła. Dawaj. Yes. No widzisz, kurwa, dlatego nie Alin. dwanaście standuje na piątkę? Pierdolisz. Dobra, odbijamy, odbijamy. dwanaście na dziesiątkę, no. Dracula, co? Taki ekspert. Hit. trzynaście, chujowo. Znowu hit, nie? Muszę, kurwa. Dobrze, zajebiście, stand. Dobra. Kurwa, ale dziewięć koła. Za dziewięć. Kurwa, lin. Takie pieniądze, kurwa, przecież. siedem. No hit, nie? Zobaczymy, co da. Da dziesięć. Do, dobrze, zajebiście, zajebiście. Kurwa, tak. dwadzieścia pięć tysięcy potrzebujemy, jeszcze trochę.
Dobra, tak! Tak, kurwa, tak! Kurwa, tak! Dobra, zajebiście. Dobra, chwilę tu pokręcę. Takie szczęście mamy. Mówiłem, że da się zarobić na blackjacku. Jest żul. Częga. dwadzieścia pięć koła. Na, masz. Co tam mi da, da, kurwa, mam nadzieję, że będzie się opłacać. O, jest żonka, dobra, jest dzieciak. A meble mogę im kupić. A stop job. Nie, nie chodzą do tej roboty, bo tak chuja przynoszą kasy. Ty, gdzie dzieciak? Chyba mu nie wyłączyłem roboty. Chyba że z pasji już pracuje. <laughs> Nie no, jest ciągle. No nie dziwota, że chuja zarabia na takim spocie zjebanym. No i kafe. Schodki. Na górę, na górę. Dwa koła jeszcze jest w plecaku. Jak to wygląda? Chłop to kurwa już mieszka chyba. Koleś, w końcu skompletowałem urządzenie, dam ci je do wypróbowania. Uważaj, bo to bardzo niebezpieczna broń. Brać. Nie no kurwa, to chyba naprawdę jest endgame już. Co to kurwa jest? Co za gówno. Co to kurwa robi, ty? Mam pomysł, mam idealny przecież obiekt do testów w mieszkaniu u góry. Nie wiem, co to robi, nie mam pojęcia. dwadzieścia pięć za gówno. <laughs> No to nic nie robi. Ale zabiło! To kurwa, jak to działa? No w kompa. Też nie działa. Ej, pa, leci coś. Ty, działa z dystansu. Chujowa ta broń. Ty, bez kitu to może tylko wykrywa bandziorów. No. Dobra, wszystko mam, co się da. Milionerami jesteśmy przecież, no. Pa, jakie, pa, jakie opinie dostajemy już. To jest niemożliwe. Dobra, patrz, pa to, pa to. Sześć koła. Samego stanowiska. Dobra, teraz da. Dał. dziesięć koła. O kurwa, ale da. No co ja mam z, tym, z tymi pieniędzmi zrobić, no? O, bez kitu, na, na koniach nie wygrałem ani razu. Tysiak na zielonego. Dwie stóweczki na tego i stóweczka tu. Zobaczymy. Dobra, kurwa, dam chociaż na... Na każdego dam stówkę, żeby zobaczyć, jaki przelicznik jest.
Dobra, dawaj. Zielony. O, ruszył dobrze. Na początku. Kurwa, no. Ktoś mu trapa rzucił pod nogi. Dobra, spowalnia, spowalnia, zielony. Jest, u góry jest jakiś. Skórkę od banana mu znowu rzucili pod konia. O, kurwa, już czwarty jest przecież. Ty, zielony, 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 zielony! Proszę, kurwa. Biegnij. To jest koniec. Kurwa. Razy pięć jest przelicznik. Jest żul? Nie ma questa. Chyba wszystko zrobiliśmy w takim razie. Max zakład, dziesięć koła bonusik. Może kurwa odda coś, no. pięć cukierków to jest. Tylko pięć spinów? Dobra, martwy spin. Zajebiście. Martwy spin. Arbuzy? Co to kurwa jest? To było warte dziesięć koła. Zero mi dało. Kurwa zero. Chuj, dobra, bugujemy grę. Co jest najtańsze w tej grze? Co można zamówić? Pewnie myszki. Joysticki sto dwadzieścia pięć, sto osiem, sześćdziesiąt pięć za myszkę. A podkładki ile są? A też sześćdziesiąt pięć. Dobra, daj, podkładeczki też się przydadzą do myszki przecież. Uwaga, zamawiam. Pierdolnie. Dobra, pierdolnie jak dostawa będzie dopiero. Zaraz się wyjebie na, na drifcie. No, o, jedzie, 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 jest. Kurwa, on po kolei to dropi, ale dobra. Ty to tyle? To tak mało, kurwa. A to się... A to się respi jeszcze ciągle. Zamawiamy więcej. Pięć koła mam. Dobra, kolejna dostawa. Kurwa, to nie laguje nawet. <laughs> Ale trochę tego jest, no. Może teraz jak się wiebie. Nie da się chyba tego zbombić. Dobra, ostatnie zamówienie. Może wyjebie. I od razu szybka dostawa. Takie same rozmiary chyba są. O kurwa. Nie, są większe te paszki. Nie, trzeba by z miliony mieć, żeby to wyjebać. Dobra, chuj. Tyle. Koniec gierki. Fajna była. Co widzę, dzięki za dzisiaj. Zaczynamy inną gierkę. Co, dzięki za suby, za donaty, za obecność. Pa, pa.
Pa!